Siemanko, karmienie, pojenie, szybkie nagranie. Białe niepotrzebnie wypuszczone. Dzisiaj dwa gołębie doleciały. Szybko i na temat. Nie ma tam. Dzisiaj nie ma żadnego. No jest gdzieś. Hop! Co to za samica jest? Co to za samica? A to już wiem, która to jest samica. Zobaczcie, jak dzisiaj szybko wchodzą. Nie mam czasu gadać. Uda! Poszła. Skrzydło ma nie takie leci też. Gorąco jest gorąco. Patrzcie, jakie młodziaczki. Kaczuszki. No idź, idź, idź. No idź, idź pomalutku. A? Pierdziawka, dobra. Lecimy z przejściówki z samczykami. Dwa dzisiaj doszły gołąbki, one nie lecą, zmieniłem im skówki. Na, założyłem im skówki, te same mają, ale zmieniłem im na kipesy im nałożyłem. No to jeden chyba już ten, co się leje. Gdzie ten szymelek jest? On... Nie, myślałem. Doszedł roczniak, siwy groszek doszedł. Dobra, jeszcze nie było karmienia. Idź do maluszku. Dobra, tu otworzymy. Niech se wchodzą, tam im damy jeść. Pokażę wam dzisiaj, jak zaraz będą siadały. Nie wiem ile tam wylatają. Niepotrzebnie są te białe puszczone. Ale muszę wszystko pogarniać i dać im jeść i wody. To jest najważniejsze. 14 chyba godzina, tak chodzą. Tu mają wodę? Mają. Białe się zrywają. Gdzie to nasz as? Oblot jeszcze nie ma, to jest dobrze. Zobaczcie, jak będą wchodzić. Tamta to była wypuszczona, to do pana wróciła, dzwonił, pisał. Nie, pisał do mnie, przepraszam, pisał. Nagramy troszkę. Chodź, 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 chodź. W rozpoje też trzeba wodę nalać. Gorąco, jutro ma być go- gorzej. Jutro ma być gorzej. Mewka nasza daje, zobaczcie. Chodź, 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 chodź. Siadają. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Już ich nie ma. Widzieliście? Tak będą wchodzić u mnie. A, czaposz przyklepał.
Tam widzę chyba obcy jakiś siedzi na klapie, na dachu. Aby tylko się rozprostowały. Nie muszą tam zasuwać. Nie chcą siadać. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tak wchodzą Jareczku teraz samiczki. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Samca szaleją. Chodź, chodź, chodź. A nie widzą ich. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jeszcze z dwie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. I nie ma, jedna chyba czerwona jeszcze. Co to? Chodź, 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 chodź. Czerwona z ziemi siadła. Chodź, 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 chodź. Kom, kom, kom. No dawaj czerwona. Chodź, chodź, chodź. Wjeżdżasz, wjeżdżasz. No wjeżdżasz. Kom, kom, chodź. Chodź, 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 chodź. Skoczyła. Dobra, lecimy z samcami, bo nie ma czasu. Tygrysy teraz. Uga buga. O, ten wrócił, siwy. Wszystkie, wypadł. Wróciłeś dzisiaj, to też masz ogień. Też! Poszedł. Nie ma, że. Mogłeś przylecieć w, w sobotę. Latasz. Gaz i koniec naszego. Siema dziewczyny. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodź, kom, kom, kom. Kom, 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 kom.
Nie ma dużo jedzenia dla was, ale troszkę wam dam. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Czekają. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 kom, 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 kom. Kom, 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 kom. Zupa na razie. Dzisiaj zupa, później będzie drugie danie. Chodź, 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 chodź. Kom, kom, kom. No jak płowa. Na co czekasz? Bo nie będziesz jadła. No idź. A ty, siłek? Na co? Szybko, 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 szybko. No i samice już są u siebie. I czekamy na samczyki. Chodź, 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 chodź. No i dobrze. Samiczki już są po oblocie. Czekamy jak sam ze mną wchodzić. Tu mamy dla nich porcyjkę taką. Bardzo słabą. Woda specjalnym środkiem. Są samce. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Kop, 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 kop. Chodź, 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 chodź. Tak wchodzą mówię teraz. Kop, kop, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, kop, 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 kop. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Kop, kop, chodź, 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 chodź. Chodź, kop, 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 chodź, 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 cygan, chodź, chodź, masz. Chodź, chodź. No chodź. Chodź, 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 chodź. Jeszcze nie weszły pary wszystkie, bo jeszcze białego nie ma. Chodź, chodź, chodź. Biały wejdzie, sypiemy jedzenie. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Szyko, nogi chodzą mało. Mało! Jest biały, tak jak powiedziałem. Chodź, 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 chodź. Pomału. Chodźcie, no, na wiaderko się nauczyły. Zobaczcie. Chodź, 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 chodź. I do wiadra. Chodź, chodź, chodź. Proszę. Zupa podana. Jareczku, zobacz. Zupa podana. Jeszcze niedobitki idą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, na piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwa, trzy, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. Trzydzieści pięć gołębi jest. O jest, jeszcze jeden. 35 gołębi. Dawaliśmy 73. 60 na pewno będziemy lecieli. Nie ma, tam ktoś mi napisał pod filmem jeszcze dwa loty i, i <laughs> nic nie zostanie. Kolego, zostanie, nie martw się, zostanie, zostanie. Jak nie, to kupimy. Pracujemy, to kupimy, jak nie, to dostaniemy. Dobre asy, bo kupimy, kupi się niedobre, nie? Bo oszukają, a jak dostaniesz, to dostaniesz dobrego coś. Dobra, ja muszę uciekać. Pozdrawiam serdecznie. Idę im nasypać trochę tym, przed podaną moją. Dobra, do zobaczenia na kolejnych filmach. Coś tam zawsze się nagra. Jak nie dziś, to jutro, jak nie jutro, to pojutrze. Pozdro! Z Elblągowa.